Ahoj, piraci z wiejskiego życia, kochane moje ziemniaczki, kochani moi buraczki, kochane cukrowe, no witajcie na wiejskim życiu nad morzem. Mam dwa monitory już, tak więc nawet jakbym miał streamować, nagrywać na żywo, to będę miał podgląd na O B S-a. Kto mi tam na Discorda pisze teraz? Akurat jak nagrywam, ktoś na Discorda do mnie pisze, no. A, a nie chciało mi się wyłączać, no. Kurde, no. Ale dobra. E, nawet jakbym chciał streamować na Twitchu, to właśnie jest, bym miał podgląd na O B S-ie na drugim monitorze. No i jest inny układ i w tej chwili jest w pokoju inny układ i tam widać komputer. Nie wiem, czy teraz dobrze widać. Komputer mojej żony Marioli. I już nie ma samej ściany za mną, tylko jest właśnie jakieś tam tło. No, a to taki filmik, mogłem powiedzieć na początku, scena zadań, nie? Nie spieszyłem się, na to dali, kochane moje robaczki, dwa tygodnie, ale tutaj jak mam tysiąc pięćset ponad cukierków, to już jest osiągnięte. Ale nie kupowałem wszystkiego. Kupię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Te dwie ostatnie rzeczy tutaj można kupić tylko jedną. To tam cię tak zawziął na tym Messengerze teraz. Przedtem Discord, teraz Messenger, no. Dobra. I czy to może Discord? No muszę, muszę wyłączać te, te komunikatory, jak nagrywam, nie? No bo kurde, nie ma szans, no akurat to jest sprawa Murphy'ego. Dobra, jest to, nie? To jest bardzo... Aha, bo to jest tutaj awatar, tu jest dekoracja, a tu jest tak jak ten awatar też dekoracja. I sobie przejdziemy. Oczywiście teraz będę sobie zdobywał też następne nagrody. Oczywiście pyk, robimy tak, nie? Robimy tak. Robimy sobie tak. Robimy sobie tak, wymieniamy co trzeba nagotować. Później tutaj widzę e, za drzewka te, te potrawy, to, to, to akurat odsyłam, bo drzew, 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 drzewek nie będę marnował konewek na to. No i mogę sobie kupić coś tutaj jeszcze, na pewno nie płotki. E, o, super konewki, fajnie. Jeszcze raz super konewki, później pewnie cena się podniesie, chociaż nie wiem, właśnie cena się nie podnosi. To te super konewki będę kupował na początek. Dużo.
I fajnie. I następne duszki bierzemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, widzę, że będę musiał, i właśnie będę musiał sobie dorobić bukieciki. Właśnie robię sobie tutaj sześćset bukiecików, nawet żałuję, że nie więcej. Może i więcej trzeba. No a teraz prze-, widzę, że tu jedno drzewko, kurde, w ciągu dnia źle odebrałem. Będzie w nocy. Te będą wcześnie rano jakoś. I przejdę sobie do nagród. Nowe nie, nowe nie, tutaj. Tutaj jest troszkę bajzelu, ale tak. Pierwsza dekoracja, pierwsza rzecz to jest właśnie ten kotek w dyni, a druga rzecz to jest uroczy królik czarodziej. Pyk. A też jedna rzecz to jest awatar. No właśnie. Awatarek i tu sobie mogę przejść, ten awatarek sprawdzić oczywiście, pyk. No tak to wygląda, fajnie, super, fajnie, ale ja używam z Facebooka, nie? No i co do tych dekoracji, to jest fioletowa szczotka i niebieska szczotka. To fajnie. To sobie e, zarejestruję. O, to już było, a to już było i nie wróci więcej, gówno. Szkoda, szkoda, że dają powtarzające się rzeczy. No tutaj się nie jest powtarzająca rzecz, zarejestruję się, pięknie, piętnaście zielonych żetonów, co, co jest śmieszną ilością. cztery punkty do galerii, do ścieżek, fajnie, dekoracja taka sobie, byle jaka do ścieżek, jakby chciało się zwiększać punkty dekoracji. To sobie od razu pięknie schowam. I tu sobie pozwolę sobie już wrzucić tą dekorację do mojego paska. Paska dekoracji. Tak. No i fajnie, jedną koniczynkę straciłem. Super. I pięknie. No i tyle w sumie w tym filmie. Mówiłem, że to już koniec, the end na YouTube. Ale ja po prostu sobie będę nagrywał. E, teraz jak będą misje z wiejskiego życia w piąteczek, to mnie nie będzie. Tak więc już, już uprzedzam, że streama, streama nie zrobię z misji. I tę misję to sobie zrobię na spokojnie, bez tego, bez nagrywania. No bo nie wiem, czy w czwartek wyjadę, czy w piątek, ale no co, zaprosiła mnie jedna osoba, wyjeżdżam, jestem sto pięćdziesiąt kilometrów od domu, w gościach i nie będę, nie będzie mnie, no, no, no przecież nie będę w poniedziałek robił streama z misji, no nie? Przecież no, jak ja od czwartku do, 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 do niedzieli w poniedziałek będę wracał, albo w niedzielę będę wracał, nie? No. Takie, no. No. I tak, no, dobra. No i tyle w sumie. Filmik ze sceny zadań nagrany, super, cieszę się bardzo. Wy też się pewnie cieszycie, że jednak nagrywam, nie? No i super. I, i muszę sobie tylko <laughs> ikonki programów do nagrywania przywrócić na wierzchu i do streamowania i foldery z filmami, na których mam filmy do nagrywania. No bo kurczę, wziąłem te wszystkie moje programy do nagrywania i, i foldery, na któ- do których nagrywałem, kurczę, z-, usunąłem z pulpitu i z tego, z Rocket Docka. To, to nie jest Rocket Dock, to jest co innego. No ale wiecie, o co chodzi. Dobra, no i oczywiście tyle. Tam, taram, tam, tam. Fajnie. Pozdrawiam. Tak chciałbym, żeby ten film miał osiem minut, ale niekoniecznie nie musi mieć. No, to fajnie. Będę sobie zbierał kończynkę. Ale teraz to ja się pójdę kąpać, zasieję drugą kończynkę i jeszcze sobie kuferki otworzę i dziki głodzik poleci. Tak konkretnie na, na tą koniczynę. No, to dobra, już nie przynudzam. Jeszcze konkurs piękności mam do zrobienia, nie? Wiadomo. No i tyle oczywiście, kochani widzowie. Trzymajcie się. Moje kochane buraczki, moje dziąsełka, najukochańsze, niebolące dziąsełka w ząbkach, moje ukochane robaczki. Trzymajcie się, buraczki cukrowe, piraci z wiejskiego życia nad morzem. Trzymajcie się, papa. Pa. Cześć.